Halo, dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie w drugim odcinku omówienia kart z dodatku Czarne Słońce. Druga frakcja dzisiaj przed nami, a tą drugą frakcją jest oczywiście Skellige, także kolejne cztery karty zostały pokazane. No i faktycznie zanosi się na to, że każda frakcja dostanie scenariusz, bo widzimy, że Skellige również scenariusz dostało. Natomiast zaczniemy sobie klasycznie od dołu, od kart brązowych, a legendarkę zostawimy sobie na koniec. Także Mewa. W ogóle śmieszna sprawa, w Scoia'tael był kameleon, w Skellige Mewa. Ciekawe, czy taki trend bestyjny zostanie utrzymany w innych frakcjach. Jeśli chodzi o Mewę, no to jest to bestia, przeklęty i korsarz, co ciekawe. 1 za 4, rozmieszczenie. Zadaj trzem jednostkom jeden punkt obrażeń. Tutaj można zadawać swoim jednostkom, także to jest istotne. Następnie stwórz na swoim cmentarzu mewę za każdy ranny cel. Czyli potencjalnie możemy 3 mewy na cmentarz dostać. Z tym, że no musimy zranić jednostki, co może być czasami trudne. Dalej, gdy zniszczysz wrogą jednostkę, wezwij się ze swojego cmentarza do rzędu dalekiego zasięgu, następnie zyskaj fatum. No także tutaj bardzo fajna opcja na carryover i na powiedzmy szybkie zaswarmowanie bestiami, plus ewentualnie synergia z ilością bestii na cmentarzu, albo też na stole, bo w sumie Axel ma synergię z bestiami na stole. Flaminika została zmieniona, w sumie nie pamiętam. No ale jakieś tam synergie z bestiami. Jeśli chodzi o punkty z tej karty, no to jeśli uda nam się te 3 ranne jednostki zrobić, no to wygląda to naprawdę dobrze, tak? No bo to są w sumie 4 punkty na start, 3 mewy na cmentarzu. W momencie, kiedy coś zabijemy, to te 3 mewy się wezwą, bo gdy zniszczymy, to się wzywają, nie? Więc potencjalnie 3 punkty carryoveru albo w tej samej rundzie, albo na następną rundę. Plus jeszcze ta mewa, którą zagraliśmy, ona na koniec rundy trafi na cmentarz i potem mamy jeszcze ten jeden punkcik, który wyskoczy. Więc punktowo wychodzi to tyle, że mamy 4 punkty plus w sumie 4 carryoveru. No z tym, że 3 możemy wezwać od razu w tej samej turze, a ten jeden no musimy poczekać, aż ta pierwsza mewa trafi na cmentarz. Czyli reasumując, mamy 8 punktów z tej karty podzielone 4 od razu i 4 carryoveru. Także fajna sprawa. No jedyne, co jest problematyczne, no to to, że może nie być tych rannych jednostek. Wiadomo, no to nie jest karta proaktywna, przeciwnik musi mieć 3 jednostki na stole, bo zazwyczaj chcemy w jednostki przeciwnika uderzać. Te jednostki muszą być możliwe do zranienia, co na przykład w matchupie przeciwko takiej Gordozie może być problemem.
Albo na jakiś syndykat, który bufuje wszystko swoją świecą. Także tutaj karta sytuacyjna, no ale to, że jednak możemy sobie zbudować te punkciki carryoveru, sprawia, że może taka jedna sztuka nawet w każdej talii Skellige się pojawić. To wiadomo, no też w rundzie trzeciej ta karta troszkę traci, bo stracimy ten jeden punkcik carryoveru, ale ogólnie wydaje się to dosyć solidne. Nie jakiś super top, nie wiadomo jakie, ale no, karta wydaje się naprawdę solidna. Także na pewno ją spróbujemy, zobaczymy, jak ciężko będzie o te ranne jednostki. Dalej mamy obłąkanego korsarza, tutaj jest z kolei zupełnie kosa, wydaje się. Człowiek przeklęty korsarz 4 za 5. Rozmieszczenie. Nasyć wrogą jednostkę zdolnością zemsta. Stwórz w tym rzędzie kataklizm na czas dwóch tur. Następnie stwórz jej w rzędzie kataklizm na jedną turę. Czyli zagrywamy, wybieramy wrogą jednostkę, rzucamy kataklizm na ten rząd. Kataklizm, przypominam, to zadaje 3 obrażenia jako efekt pogodowy. Czyli mamy 7 za 5 od razu. Plus, jeśli nam się uda tą jednostkę zbić, no co zakładamy, że w takim deku z korsarzami nie powinno być jakimś wielkim problemem, to jeszcze możemy dostać kataklizm na kolejne dwie tury i zdobyć kolejne 6 punktów. Więc no jak nie trudno policzyć, karta ma 13 punktów potencjału. Wiadomo, że przeciwnik musi tam mieć te jednostki w tym rzędzie, tej jednostki, którą naznaczamy, czy te jednostki tam mogą mieć pancerz, tarczę, trzeba to uwzględnić, albo być z gwaldem <laughs> i wtedy ten kataklizm nie jest zbyt efektywny. No ale ten sam potencjał punktowy na 13 za 5 sprawia, że moim zdaniem ta karta będzie mega, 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 mega dobra. Dodatkowo też jest to korsarz, więc no jeśli będziemy grać odpowiednim dowódcą, szturmem, no to jeszcze ta karta będzie zyskiwała pancerz. Także no niesamowicie dobra piątka. Wydaje się, że będzie grała bardzo, ale to bardzo dużo. No i w sumie wydaje mi się, że trochę to jest przesadzona. No nie będę ukrywał. Wydaje mi się, że powinien tutaj być ten kataklizm na czas jednej tury. I wtedy byłoby 10 punktów potencjału, a nie 13. Także no, troszkę się obawiam, że to jest zbyt mocne. Dalej mamy Bjorna Stormursona, czyli kolejną mega fajną, ciekawą karciochę. 5 plus 2 pancerza za 8. Człowiek przeklęty korsarz, czyli znowu będzie zyskiwał pancerz, jeśli gramy szturmem. Weteran. Fajna sprawa, bo jest to weteran, który no, nie wymaga lojalności, tak jak na przykład Skjordal.
I ma rozmieszczenie. Zetrzyj się z wrogą jednostką, rozkaz, żądza krwi 2, odrzuć kartę, następnie przenieś się z powrotem do ręki. Także skomplikowana karta. Na czym polega zetrzyj się? <laughs> To jest istotne. Zetrzyj się to jest taka umiejętność Kracha, jaka jest aktualnie, albo umiejętność Arnachada, czyli takie jednorazowe starcie, tak? To nie jest pojedynek, tylko to jest takie jednorazowe starcie, czyli załóżmy, że jest runda pierwsza i Bjorn ma 5 siły, tak jak tutaj widzimy. Czyli na rozmieszczeniu wybieramy jakąś wrogą jednostkę, zadajemy jej 5 obrażeń i dostajemy z powrotem obrażenia równe sile tej jednostki, ale przed atakiem, tak? Czyli jeśli atakujemy 5-punktową jednostkę, no to my ją zabijemy, ale dostaniemy tak czy siak te 5 obrażeń z powrotem. Bo to nie działa tak jak pojedynek, nie? No bo jak pojedynek to by zabił i nie dostał obrażeń z powrotem, a tutaj zawsze dostajemy obrażenia z powrotem, no bo to działa jednocześnie, takie jednoczesne starcie. I co ja o tym myślę? Wydaje się to być niesamowicie dobrym removalem, no bo jest to weteran, czyli w rundzie trzeciej będzie miał 7 punktów plus 2 pancerza, a jeśli gramy z Branem, to będzie miał nawet 8 punktów i 2 pancerza. Ten pancerz sobie nastakujemy, jeśli gramy szturmem. No i w zasadzie jesteśmy w stanie zniszczyć dowolną jednostkę, która ma 8 albo mniej siły. Wiadomo, że dostajemy te obrażenia z powrotem, no ale w większości przypadków one polecą w ten pancerz, który nastakowaliśmy, a nawet jeśli nie polecą, no to i tak, no usunięcie jakiejś groźnej jednostki wydaje się to rekompensować całkowicie, tak? No, na przykład możemy sobie usunąć świnkę, możemy sobie usunąć, nie wiem, krwawą panią, jeśli przeciwnik ją zagra, to od razu sobie, bo ona ma 7 punktów, możemy zbić. Możemy usunąć, no nie wiem, maga salamandry, tak przykładowo. Możemy usunąć hamadriadę, możemy usunąć straceńca. No jest jakby to mnóstwo. Każda groźna karta w zasadzie jest usuwana przez to, no bo ciężko sobie wyobrazić, żeby silnik miał więcej niż takie 8 punktów w rundzie trzeciej, nie? Więc to jest niesamowicie, niesamowicie dobra karta. A druga część też jest ciekawa. Nie jest to jakieś super nie wiadomo co, ale daje dodatkowe opcje, no bo jeśli tą żądzę krwi 2 osiągniemy, no to mamy opcję, żeby cofnąć tego Bjorna do ręki. Kiedy go cofniemy, on się wyleczy, czyli wróci tam powiedzmy, no gramy z tym Branem, tak? Więc wróci do ręki w rundzie trzeciej, będzie miał 8 siły, odzyska ten pancerz, bo pancerz jest na karcie, więc on jakby wróci do swojego bazowego stanu, czyli będziemy mieć znowu 8 plus 2 i będziemy w stanie zniszczyć kolejną jednostkę. Wiadomo, żądza krwi 2 jest jakimś wymaganiem, plus no musimy odrzucić kartę, no żeby wiadomo, nie robiły to karty przewagi.
Więc możemy jakąś słabego brąza sobie wyrzucić z ręki i cofnąć tego Bjorna. Co jeszcze jest bardziej efektywne w momencie, kiedy ten Bjorn się faktycznie zranił w wyniku tego pierwszego starcia. No bo też no, teoretycznie możemy uderzyć jakąś większą jednostkę, ten Bjorn się zrani i potem go cofnąć, on się wyleczy, mamy poniekąd dodatkowe punkty, no ale raczej bym się na to nie napalał. Raczej jest to po prostu taka dodatkowa opcja, kiedy zaciągnęliśmy się jakimś brązem, albo nie dobraliśmy discardu, tak, na przykład został nam na ręku harcownik, a nie mamy ani Korla, ani Birny, ani Skalda, no to wtedy czasem taki Bjorn no właśnie to naprawi, odrzuci tego harcownika, ten harcownik się przyzwie, no i w ten sposób naprawimy sobie ten problem, że się tam zaciągnęliśmy. Dodatkowo jest to też synergia z Ace'em, co ciekawe, no bo Ace, wiadomo, ma działanie, jak odrzucamy kartę. No i czasem jak się gra tym Ace'em, to ciężko żądzę krwi 3, więc grając Blaskiem Chwały możemy rzucić Ace'a, zagrać dowódcę, ta jedna karta Juta z deku się przyzwie, ale no kiedy Bjorn był na stole jednocześnie wcześniej i mamy żądzę krwi 2, a nie żądzę krwi 3, no to możemy ten rozkaz kliknąć, odrzucić kartę, no i wtedy ten drugi ładunek z Ace'a zostanie aktywowany. Także dodatkowa synergia jest tutaj dostępna. No i w sumie tyle. Ta karta ogólnie wydaje mi się mega, mega potężna. Chyba na razie najlepsza karta, jaką zobaczyliśmy. Taka bardzo w moim stylu. Ja lubię takie karty, które oferują kontrolę. No i wydaje się, no, że to w każdym deku z korsarzami będzie grało, bo to jest po prostu niesamowicie dobra karta. Trochę podobna do Skjordala, wiadomo, ale no nie wymaga tutaj lojalności. Plus jest korsarzem i zyskuje pancerz z pasywki. To są przede wszystkim zalety tej karty. No mi się mega podoba, bardzo uniwersalna, bardzo solidna. W każdym szturmie na pewno będzie grało. W innych taliach być może też po prostu, żeby mieć tą opcję kontrolną. No Skellige jest ta frakcją, która ma dużo kontroli, więc może niekoniecznie, ale no ja bym chyba 10 na 10 temu Bjornowi dał, wydaje mi się naprawdę nawet troszkę przegięty, może nawet bardziej niż ten korsarz. No ale zobaczymy. No i na koniec legendarna karciocha, scenariusz, niekończąca się podróż. Fatum oczywiście 14 prowizji, także tutaj nie 15, tak jak to było w przypadku Scoia'tael. I tutaj aktywowany jest scenariusz za każdym razem, gdy zagramy oczywiście korsarza. Prolog. Stwórz w tym rzędzie Drakar Bjorna. Czym jest Drakar Bjorna? Jest to jednostka pięciopunktowa, ona ma 14 prowizji. Jest tak to zrobione, żeby nie można było tego wskrzeszać fokusją. No ale no pięciopunktowa jednostka, która ma Fatum.
I no w sumie ma fatum, więc tak nie można byłoby wskrzeszać. Ma rozkaz, zadaj wrogiej jednostce 1 punkt obrażeń i nasyć ją zdolnością. Za każdym razem, gdy ta jednostka otrzymuje obrażenia od innych umiejętności, zadaj sobie takie same obrażenia. Ładunki 1. Jeśli ktoś nie rozumie, to chodzi o to, że po prostu podwaja obrażenia tej jednostki, którą nasycimy. Że ta jednostka, którą nasycimy, dostaje właśnie taki tekst i to powoduje, że dostaje podwójne obrażenia od innych umiejętności, więc po kliknięciu tego, jeśli na przykład użyjemy ładunku dowódcy szturmu, no to zadamy 6 obrażeń w tamtą jednostkę. No i to jest spoko. Dalej, mamy rozdział pierwszy. Za każdym razem, gdy przeciwnik zagrywa jednostkę, nasyć ją zdolnością zemsta, stwórz w rzędzie kataklizm na jedną turę. Czyli no, każda jednostka, którą przeciwnik będzie zagrywał, jeśli ją zabijemy, no to stworzymy sobie kataklizm, czyli potencjał na 3 punkty dodatkowe przy każdym zabiciu jednostki przeciwnika. Rozdział drugi. Oczyść i ulecz sojuszniczy Drakar Bjorna. Zwiększ jego siłę bazową o 5 i daj mu ładunki. Czyli możemy to fatum oczyścić. Jakieś zablokowanie, jeśli przeciwnik zablokował, też się oczyści. Dostaniemy dodatkowe 5 punktów i ładunki, więc będziemy mogli znowu strzelić sobie za 1 punkt. I znowu te podwójne obrażenia też będą otrzymywane na tą jednostkę wybraną. Także to jest bardzo ciekawe. A, w sumie jeszcze ważne, bo jeśli nie kontrolujemy Drakara Bjorna, bo przeciwnik go w międzyczasie zabił, no to zamiast tego tworzymy go ponownie w tym rzędzie, no ale wiadomo, musimy poczekać dodatkową turę na ten rozkaz, tak? Więc jeśli ten Drakar przeżył, no to byśmy mogli użyć od razu, bo zyskujemy ładunek. Natomiast jeśli nie przeżył, no to znowu musimy turę poczekać, żeby ten rozkaz aktywować. I co ja o tym scenariuszu myślę? Bo wydaje się to dosyć mocne na pierwszy rzut oka i ktoś powie, że nawet OP, ale ja tak troszkę sceptycznie tutaj do tego podchodzę, bo zagrywamy, mamy ten prolog, nie? Pojawia się ten Drakar Bjorna. No i jeśli przeciwnik go nie usunie, czyli na przykład wrzuci Sirocco na scenariusz, no to wtedy wygląda to spoko, no bo my będziemy w stanie sobie kliknąć te jedno obrażenie, czyli mamy już 6 punktów i będziemy w stanie tam te kilka dodatkowych punkcików dzięki temu nasyceniu zdobyć. Także wtedy tradujemy się bardzo fajnie z Sirokiem. Natomiast kiedy przeciwnik nie zniszczy tego scenariusza, tylko rzuci jakiś strzał za 5, żeby zniszczyć ten drakar, no to to już tak kolorowo nie wygląda. No bo zrobiliśmy po prostu 5 punktów. Potem gramy kolejnego korsarza, dostajemy tą pasywkę, którą być może będzie ciężko wykorzystać momentami. Chociaż no to wiadomo, zależy od tego, co przeciwnik będzie grał.
No bo też wiadomo, przeciwnik będzie pozycjonował tak, żeby ten kataklizm ewentualnie robił jak najmniej. Będzie się chował za obrońcą może czasami, czy też po prostu te jednostki będą ciężkie do zbicia. Także ciężko ocenić, ile punktów z tych kataklizmów będziemy w stanie zrobić. No wiadomo, że będziemy grać taką kontrolką, która bardzo dużo jednostek niszczy. No ale to ten kataklizm, no nie wiem, 3-6 punktów dodatkowych może zrobi. Może 9, no wiadomo, im dłuższa runda, tym łatwiej. No ale potem rozdział drugi. Załóżmy, że przeciwnik ten drakar wcześniej zbił, więc znowu tworzymy ten drakar Bjorna i przeciwnik niszczy go z powrotem. Wiadomo, że to wymaga dużo kontroli od przeciwnika, no ale w sytuacji, gdy przeciwnik będzie właśnie w stanie dwa razy ten drakar zbić, no to w zasadzie zrobiliśmy 10 punktów. No plus kilka punktów z tego kataklizmu i to tak no, kilkanaście punktów pewnie wychodzi. I to tak, no nie wydaje się jakieś fenomenalne, no ale jest to powiedzmy w porządku. Natomiast w sytuacji, gdy przeciwnik nie ma odpowiedzi na ten drakar Bjorna, no to wtedy zabawa robi się o wiele lepsza, tak? No bo ten drakar Bjorna potencjalnie tutaj tą siłę bazową zyska. Możemy też teoretycznie grać Dream Wandry i próbować zrobić ten drakar naprawdę potężny i potem grać na jego błogosławieństwo. Chociaż no tak z drugiej strony, po co grać błogosławieństwo na drakar Bjorna, jak bardziej by się pewnie przydało zbłogosławić obrońcę albo Meluzynę, jeśli gramy z Meluzyną. Także no to jest taka opcja, ale myślę, że jakoś bardzo to nie wpływa na siłę karty. Więc no tutaj dużo zależy od matchupu, bo też ja się troszkę boję sytuacji, gdzie gramy no, dużo kontroli w deku, nie? Gramy tego Bjorna, gramy tego Obłąkanego Korsarza, gramy tam Kracha, gramy tam jakieś inne strzały. I mam wrażenie, że stół przeciwnika często może być dosyć pusty. I tak boję się, że tych kataklizmów tak nie do końca będziemy potrzebować, bo i tak stół będzie czyszczony tymi innymi jednostkami, innymi kartami. Więc no tutaj wydaje mi się, że to jest to dobre, ale być może nie do końca potrzebne, bo tej kontroli i tak jest już za dużo i ten scenariusz niekoniecznie może robić tak dużo punktów, jakby się mogło wydawać. No tutaj właśnie cała nadzieja w tych drakarach Bjorna, że one przeżyją i chociaż te podwójne obrażenia fajne punkty zrobią. Także widziałem, że dużo osób mówi, że to jest mega OP ten scenariusz, natomiast ja tutaj zaryzykuję i moja ocena tej karty jest taka, że to jest w porządku, ale nie jest nic nie wiadomo jakiego. Tak jest solidny, pewnie 8 na 10 i w piratach będzie grało, ale czy okaże się jakieś fantastyczne, nie powiedziałbym.
Dobra, także tyle, jeśli chodzi o to omówienie. No ja tutaj jestem nahypowany przede wszystkim na Bjorna, wydaje mi się mega kozakiem. Obłąkany Korsarz wydaje mi się trochę za mocny, Mewa wydaje się w porządku, fajna karciocha i scenariusz też wydaje się w porządku. Także ogólne wrażenia do tej pory z tych kart z Scoia'tael Skellige są takie, że te karty są naprawdę solidne i myślę, że wszystkie będziemy widzieć na rozgrywce rankingowej. Miejmy nadzieję, że Redzi utrzymają tutaj poziom i kolejna frakcja, czyli Syndykat, też będzie miała dobre karty, no bo chciałem zobaczyć coś innego niż te haracze na odliczeniu. Dobra, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych karciochach, czy się zgadzacie z moimi opiniami. No i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy omawiać sobie Skellige. To jutro. Także do zobaczenia, dziękuję za oglądanie.